Cześć, tu Fingerboard Freestyle, a w dzisiejszym odcinku zapowiedzi kanału opowiem Wam o tym, jakie materiały będą y, znajdować się na tym kanale. Po pierwsze, poradniki y, ze sztuczek. Y, jakby poradniki, jak zrobić jakąś tam daną sztuczkę, jaką napiszecie mi w komentarzu. Y, na pewno też jakieś jazdy na skateparku, jakieś różne sztuczki i inne y, rzeczy związane z fingerboardem. Możecie też jakieś challenge zadawać w komentarzu. Na pewno nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, bo to bardzo motywuje, i y, łapki w górę dla zasięgu, żeby po prostu ludziom się wyświetlał ten film. Bardzo was, bardzo was o to proszę. Y, także to chyba tyle. Resztę, jakbyście chcieli coś doczytać lub dopytać, to piszcie w komentarzu, a jeżeli byście chcieli doczytać, to tam macie w opisie, chociaż ja to wszystko powiedziałam. Ale tak jak mówię, jeżeli byście chcieli się o coś zapytać, to pytajcie mnie. Także ja Wam dziękuję. Zostawcie subskrypcję i lajka. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!